Casanova zapomniał słowa, nie ma już nikogo bez słowa. Odezwał się do mnie Casanova, mówi, że jest impreza. Ja mu mówię, nie zaczynaj od nowa, bo to choroba, napierdala go wątroba. Znów cały tydzień wstecz od nowa. Odezwał się do mnie Casanova, mówi, że napierdala go głowa. Znów cały tydzień wstecz od nowa. Odezwał się do mnie Casanova, mówi, że napierdala go głowa. Mówię, dawaj kurwa, lecimy od nowa. On mówi do mnie, że boli go noga. Lecz przyjechały dwie dziewczyny na gorącego loda. Co to za pogoda? Ale kurwa wygoda, mówię jak do Boga. O Jezu! Casanova, a ja obudziłem się w Peru na odjebanym weselu. Nie wiedziałem, co tam się dzieje, czarodzieju. Opowiadam jemu. On znów krzyczy Casanova, ale rakieta. Pojawiły się myszka Miki, mówi, że jest z Ameryki, lecz ma na imię Sweet Angela. Tamten mówi, dzwoń po papieża. Mówię do niego, jakiś kurwa odlot, bez znaczenia. Niech stąd wypierdala, to nie twoje marzenia. Moim okiem to była Hogata, co ma na myśli? Że jest w chuj bogata. Lecz to nie koniec tej historii we Włoszech, w Bolonii. Gdy teraz posłuchaj. Ktoś do drzwi puka. Ja przez okno patrzę. Co za chora opowieść. Ej, Casanova, jest jakiś napad, nieopodal. Dawaj czas, wchodzimy ósma. Casanova mówi, że jest chętna szósta, by wsadzić jej w usta. Dalej ktoś do drzwi mocno napierdala. Otwiera drzwi myszka Miki i pyta, tata? Żandarmeria! Z daleka mówi do nich Niebezpieczny. Co to za kurwa bagatela? Przecież to Casanova, dwie myszki i słuchaj teraz. Wchodzi papież, prosi o kolejny biały talerz. Mówi, ty i ty zostaniesz, reszta na dół. On mówi różaniec. Niebezpieczny mówi do dziadka, nawijaj dalej. On, że to jest melanż marzeń. To nie tylko nadzieja. Nie ma tutaj w chuja walenia. Niebezpieczny jest jak materia. Co? Wyszedł padre, dostał co swoje, mówi do usłyszenia. To co się nauczyliście, dzieci, dziś na noc? Dziękuję, dobra baja, dobranoc. Ty dawaj jeszcze im opowiem, jak przyleciałem do Warszawy na noc. Wchodzę do żaby, ona mówi, żebym założył majtki na nos.